Dzień dobry. Ja nazywam się Daniel Czyżewski i zapraszam na kolejny odcinek Podróży z Energetyką 24. A dziś pomówimy o Danii. W 1990 roku, czyli nie tak dawno temu, kraj ten czerpał około 90% swojej energii z węgla. Mało tego, resztę głównie stanowił gaz i ropa, a źródła odnawialne były mikrocząstką miksu energetycznego Danii. W ciągu 30 lat ta sytuacja diametralnie się zmieniła, właściwie się odwróciła. Dziś 80%, ponad 80% energii Duńczycy czerpią z źródeł odnawialnych, a paliwa kopalne stanowią mniej niż 1/5 tychże źródeł. Duńczycy znakomicie wykorzystali swój dostęp do morza i mocno zainwestowali w energetykę wiatrową na morzu. Zresztą są oni pionierami w tej branży, ponieważ w 1991 roku postawili pierwszą morską farmę wiatrową w Vindeby na Morzu Północnym. Ich narodowy koncern energetyczny Ørsted stał się światowym liderem branży offshore. Zresztą będzie też budował wraz z PGE polskie farmy wiatrowe na Bałtyku. Wiatr stanowi więc aż ponad połowę źródeł energii w Danii, około 1/4 to biopaliwa, biogaz i energia z odpadów. Fotowoltaika nie rozwinęła się tak dobrze w Danii, ponieważ czerpią Duńczycy z tego źródła zaledwie 3%. Dania chce być liderem, chce dać przykład całemu światu, jeśli chodzi o zieloną transformację. Do 2030 roku chcą Duńczycy zredukować emisję o 70% względem 1990, a do 2050 osiągnąć neutralność klimatyczną. Biorąc pod uwagę fakt, że już dziś czerpią aż 80% energii z OZE, to to zadanie nie będzie zapewne stanowiło bardzo dużego problemu dla Duńczyków.